No, teraz jest drugi filmik, już ostatnie dnia w wakacje w Chorwacji. I teraz tak, kiedy patrzę na tej wyspę, tam metaforycznie ona przedstawia tego pola środkowego i w pewnym sensie przedstawia ciebie, tak, w medytacji Białego Lotosu. Około jest pełna woda, to jest nasz ocean. I wyobrażamy sobie, że są 8 polów około tej wyspy. Jak ty widzisz, tam na wyspie są kamień, jest ziemia, jest drzewo, jest powietrze i tej wody naokoło daje życie, pozwala tej wyspie żyć. Też tej wody naokoło przynoszą z morza różne rodzaje nasienia, różne rodzaje zwierzęta, co daje właśnie wzbogacenie tej flora i fauna w tej życie, w tej wyspie. Każde pole około tej wyspy to jest jeden z kierunek świata. Każdy z nich ma swoją specyfikę. Dla nas jest ważne zrozumieć, że każdy z nich to jest pole doświadczenia, pole, gdzie my, przeżywający różnych rodzajów sytuacje życiowe, możemy się nauczyć nowych rzeczy, możemy się nauczyć nowych sposobów patrzenia na życie. Każde z tych polów ma swoje charakterystykę, czyli są poczucia związane z tym, z danym konkretnym polu, są związane z tych polów konkretne umiejętności do nabywania i też jest konkretna wibracja, czyli dany kolor, który my właśnie przeżywamy i czerpamy z tych pol doświadczenia dla swojego życia. Innymi słowa, każde pole pozwala nam rozwijać się. Naokoło tej wyspy są 8 polów. I każde to są pole, gdzie ty, dzięki temu, że żyjesz, możesz nabywać nowych umiejętności i nowe życie. Doświadczenia, one nie mają za zadanie jakby smucić ciebie, zdenerwować, złościć. Doświadczenia mają za zadanie pokazać ciebie dany stan, stan tego morza w danym konkretnym polu.